Dzień dobry serdecznie. Wczoraj odbył się mecz jednej ósmej finału Pucharu Hiszpanii, w którym Real Madryt pokonał Celtę Vigo. Po szalonej, ciekawej dogrywce było dużo goli, ale czy kibice mogą powiedzieć takie wielkie uff, bo się udało? Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym omówimy to spotkanie. Także pamiętajcie, żeby dawać mi hat-tricka mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i przede wszystkim komentarz pod filmem. I także pamiętajcie, żeby obserwować mojego TikToka, bo tam też są bardzo ciekawe informacje na temat Realu Madryt. A więc nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Moi drodzy, a więc Carlo Ancelotti w wczorajszym meczu postawił wczoraj na, ta, na taki skład. W bramce Lunin, w obronie Lucas Vazquez, Raul Asensio, Rudiger Garcia, w pomocy Modric, Tchouaméni, Ceballos i w linii ataku Brahim Diaz, Vinicius Junior i Kylian Mbappé. Z ławki rezerwowej wyszli i zagrali w tym spotkaniu Arda Güler, Eduardo Camavinga, Federico Valverde, Endrick, Jude Bellingham i Rodrigo. A teraz przejdźmy do mojej opinii po tym meczu. A więc ta pierwsza połowa tego spotkania zaczęła się od tego, że znowu od pierwszych minut to goście stworzyli dogodne sytuacje do zdobycia pierwszej bramki. To Celta była aktywna, jeżeli chodzi o, kier- o kierowanie sytuacji, stwarzanie zagrożenia pod, bram- pod bramką Lunina, a drużyna królewskich po prostu grała po prostu, jak to się mówi po kibicowsku, na, yy, na wydechu. Po prostu grała, yy, jakby to powiedzieć, zamyślona, bo wiadomo, myśli by, były jeszcze yy, po tej przegranej meczu z Barceloną, ale jakoś po, po jakichś tam dwudziestu minutach Real Madryt stwarzał zagrożenie później, bo oddał trzy strzały z dystansu na bramkę Celty. Próbował Modric, Tchouaméni, Rudiger z różnym skutkiem, ale jeden strzał samego był naprawdę groźny i bramka Celty to obronił, ale gra królewskich od początku tego spotkania no nie porywała. Nie porywała kibiców, było słychać też gwizdy na trybunach i tak dalej, i tak dalej. Takie niecierpliwość wobec kibiców, bo widzą, jak ten zespół yy, zagrał wczoraj. Ale wróćmy do sytuacji, która wydarzyła się w trzydziestej szóstej W trzydziestej siódmej minucie, ponieważ Celta Vigo miała taką sytuację, w której zawodnik Celty doszedł do linii pola karnego, był już praktycznie sam na sam z Luinem, no i uwaga, Lunin fauluje zawodnika Celty. Tam piłkarze Celty domagali się rzutu karnego, powtórki jasno niestety pokazały, że Lunin faulował, także powinien być rzut karny dla Celty Vigo, ale wiadomo, jacy są sędziowie w Hiszpanii, to już nie od dzisiaj każdy wie, że sędziowie Hiszpanii są najgorsi na świecie. Ale minutę później, bo w trzydziestej siódmej minucie Vinicius zalicza asystę przy bramce na jeden zero, a tą bramkę zdobył nie to inny jak Kylian Mbappé. Bardzo piękna bramka z bardzo trudne, z trudne, trudnego kąta, ponieważ Francuz uderzył tą piłkę z ostrego kąta i ta piłka wpadła do bramki Celty i było jeden do zera dla Królewskich. Tam jeszcze zawodnicy Celty domagali się tego karnego, bo jeszcze była tam jakaś analiza walu i tak dalej, ale sędzia główny postanowił, że, że zawodnicy Celty zaczynają od środka i było jeden do zera dla Królewskich. I, i takim to sposobem zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. Los Blancos po, po bramce Mbappé prowadzili jeden do zera. W drugiej połowie, ta druga połowa nie mogła się naprawdę za-, zacząć się znakomicie. czterdziesta ósma minuta, Brahim Diaz pięknie piłkę podanie na wolne pole do Viniciusa, a Vinicius pełnym spokojem, technicznym strzałem pokonał bramkarza Celty i było już dwa do zera. W drugiej połowie mieliśmy też naprawdę dużo sytuacji bramkowych, bo Aldo, albo Mbappé próbował uderzać z dystansu, ale tam niewiele mu brakowało, ale też swoje sytu-, sytuacje miał Vinicius, który jeszcze miał taki, taką sytuację, w której przerobował bramkarza, ale no niestety ta piłka nie przekroczyła linii bramkowej, ponieważ obrońca Celty Vigo w ostatnim momencie tą piłkę wybił, ale udało się zdobyć bramkę na trzy zero po pięknej akcji Viniego, który mógł zaliczyć asystę, ale no niestety Vini był na spalonym, także Arda Güler nie mógł przecież bramki na trzy zero. I naprawdę wydawało się, że naprawdę no widać było, że gra Realu wygląda jak wygląda, że jest tragicznie, że już zwolnili trochę grę, ale co gorsze, oddali pole rywalom. A co to znaczy, że Celta powoli z minuty na minutę, sekundy na sekundę była coraz groźniejsza. No i niestety zamiast szukać tej bramki na trzy cztery zero, żeby spokojnie ten mecz zakończyć, żeby piłkarze w końcu odpo-, odpocznęli, Z ulgą, ze spokojem, że pewnie uda się awansować po dwudziestu minutach, to nagle Eduardo Camavinga postanowił, że w osiemdziesiątej drugiej minucie poda piłkę do Durana, a Duran po palcu rozglądał się, podał piłkę do Bamby. Niestety Asensio nie był w stanie zablokować tego strzału. Lunin nie miał szans i było dwa jeden. Po prostu Camavinga naprawdę po raz kolejny pokazałeś, że jesteś piłkarskim idiotą, że w taki głupi sposób straciliśmy bramkę przez swoje głupie podanie. Ale co gorsza, kiedy wydawało się, że jednak, że jednak, że jednak uda się jakimś fantem wygrać dwa jeden, że, że uda się ten mecz zakończyć w normalnym czasie gry, to Raul Asensio postanowił, że sfauluje chłopa w polu karnym i sędzia podyktował rzut karny dla Celty. No i ex-piłkarz Chelsea, ex-piłkarz Barcelony Marcos Alonso niestety pewnie pokonał Lunina i było dwa do dwóch. Było dwa do dwóch, a to oznaczało tylko jedno, dogrywka. To jest po prostu naprawdę wstyd, to jest po prostu wstyd, nie tylko jak Real Madryt w tym meczu zagrał, ale wstydem jest to, że graliśmy z takim zespołem, jakim jest Celta, przy całym szacunku do Celty, ale to jest po prostu wstyd, że ty jako Real Madryt nie wypada ci grać dogrywki z takim rywalem. Twoim obowiązkiem było wygrać w normalnym czasie, po dwudziestu minutach pewnie spokojnie awansować, ale nie. Twoi piłkarze coś muszą odwalać i muszą grać dogrywkę. I przechodząc do dogrywki, ta pierwsza połowa dogrywki naprawdę to była tragedia, patrząc na Real Madryt. Tam, jeżeli dobrze pamiętam, to tylko Endrick miał taką sytuację, w której Valverde świetnie zagrał mu tą piłkę, piłkę, ale no Endrick po prostu czysto w piłkę nie trafił. Ale były też dwa kontrowersje w tej dogrywce, ponieważ i Jude Bellingham, i Antonio Rudiger niestety dotknęli w piłkę w polu karnym ręką, co oznacza to, że powinien być rzut karny dla Celty i to, i to dwa. Ale wiemy, że sędziowie w Hiszpanii nie są najlepsi na świecie i po raz kolejny to pokazali, że, że, że tak faktycznie jest i tych dwóch, i, i tych dwóch rzutów karnych po prostu dla Celty nie dali. No i ta pierwsza połowa dogrywki <laughs> zakończyła się remisem dwa do dwóch. Żenująca pierwsza połowa dogrywki wykonania Realu Madryt bez woli walki, bez żadnego zaangażowania w ten mecz, bez żadnego pomysłu. No i przyszła ta druga połowa dogrywki, no i, no i ta wielka sto ósma minuta, podanie Ardy Gülera i Endrick, Endrick, który pięknym strzałem pokonał bramkarza Celty.
Wyprowadził Real Madryt na prowadzenie i było trzy do dwóch. Piękna bramka Endricka i powoli można było pomyśleć, że w końcu jakimś fantem po męczarniach może uda się ten mecz wygrać. No i sto szesnasta minuta, rzut nożny, tam jakieś zamieszanie w polu karnym, Tchouaméni zauważył, że Valverde jest niekryty, a Federico Valverde pięknym strzałem, piękną bombą, samo okienko pokonał bramkarza Celty i było już cztery do dwóch. I już po tej bramce można było pomyśleć, że, że uda się to spotkanie wygrać i uda się awansować do następnej rundy, ale pod koniec dogrywki w ostatniej akcji spotkania mieliśmy rzut rożny. Arda Güler zalicza drugą asystę, wykonuje rzut rożny. Tam było zamieszanie w polu karnym, ale do piłki szybciej dopadł Endrick i Endrick zdobył swoją piękną drugą bramkę, zalicza, zaliczając piętkę, pokonując takim samym bramkarza Celty. Ta piłka przeszła między nogi bramkarza Celty. Bardzo piękna bramka Endricka, bardzo piękna piętka Endricka tu nadała wam spokój. Wygraliśmy to spotkanie pięć dwa. Można powiedzieć, że Endrick stał się takim bohaterem, bo zdobył te dwie bramki i strasznie się cieszę, że te dwie bramki zdobył, bo naprawdę potrzebował tego przełamania się, ale co gorsze, fajnie, że myśmy awansowali do następnej rundy Pucharu Hiszpanii. Fajnie, że, wygrali, że wygraliśmy z tą Celtą, ale to jest po prostu wstyd, żenada i upokorzenie, że my musieliśmy się męczyć z, z takim rywalem przez sto dwadzieścia minut. To jest po prostu wstyd i hańba, że grając tak nudną piłkę, tak żenującą i tak po prostu no męczącą jak komentarz, jak komentatorzy T V P Sport, to naprawdę momentami nie dało się patrzeć na Królewskich wczoraj, wczoraj, ale wiadomo, gra była słaba, ale wiadomo, liczy się wynik, a wynik końcowy był taki, że, że udało się wygrać i awansować do następnej rundy po naprawdę ciężkich, dziwnych mękach w wykonaniu piłkarzy królewskich. No i statystyki z tego meczu, widzicie jakie są. pięćdziesiąt sześć posiadania procent piłki, dwadzieścia trzy strzały myśmy w tym meczu oddali, mieliśmy trzy wielkie szanse, jedenaście rzutów nożnych, dziesięć fauli, fauli, osiemset osiemnaście Podań myśmy wykonali w tym meczu. No prawie dziewięćset podań na, na mecz to wszystko okej, ale patrząc głównie na, te, na ten przebieg meczu, jak ten Real Madryt wczoraj grał, to po prostu była, była po prostu tragedia i można powiedzieć, że tylko fart nasz uratował, że nie przegraliśmy tego meczu. A tak poza tym może się spokojnie, może się jeszcze raz spokojnie spauzować te statystyki i zobaczyć sami, jak to wszystko wyglądało pod względem liczb i statystyki, ale to, co jest najważniejsze, że, że po tej dogrywce udało się wygrać ten mecz i awansować do, do następnej rundy w stylu po prostu już nawet szkoda gadać o tym stylu, bo stylu pomysłu nie było, ale to, co będzie ważne, to że jest wynik. No i czas na to, co wszyscy czekają, czyli ulubiono, ulubiony program wszystkich kibiców Realu Madryt, czyli M jak Mbappé. Kylian Mbappé wczoraj po raz kolejny pokazał, że należy do światowej czołówki. Kolejny dobry mecz w jego wykonaniu. Nie dość, że Kylian Mbappé zdobył bramkę na jeden zero, otworzył wynik spotkania, to jeszcze miał wpływ w tym, że udało się zdobyć drugą bramkę dla Królewskich. Jasne, asysty nie zaliczył, ale miał wielki udział w tym, że Vinicius zdobył tą bramkę, ponieważ to Mbappé zagrał piłkę do Brahima. Ale najważniejsze jest to, że Francuz wraca do, do świetnej formy za czasów gry w reprezentacji Francji i P S G, że w końcu pokazuje, że, że w końcu to jest wielki Galactico i wczoraj Mbappé zagrał naprawdę kolejne dobre spotkanie i tutaj moja ocena może być tylko jedna i za tą ocenę za wczorajszy występ Kyliana Mbappé z Celtą daję mu pięć, ponieważ Kylian Mbappé w wczorajszym meczu udowodnił, że, że ta piątka mu się należy. Także Kylian za ten mecz ma pięć. No i na sam koniec wraca La Liga, wracają rozgrywki ligowe. dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego rok i, i wracamy na Estadio Santiago Bernabeu. To znaczy wracamy, bo wczoraj graliśmy pierwszy mecz na Bernabeu w tym roku, a ten mecz na Las Palmas będzie pierwszym ligowym meczem u siebie. No i co o tym meczu mogę powiedzieć? To, że jesteśmy faworytem, to jasna sprawa, bo gramy z Las Palmas, które jest po prostu no, w kiepskiej formie, walczy o to utrzymanie, jest na czternastym miejscu, nie spisuje się zbyt dobrze w La Liga, ale patrząc na formę królewskich, to mam takie jednak obawy, że znowu coś będzie Odklejone, że znowu y, piłkarze Realu zagrają jak zagrają, tak jak było to wczoraj widać na boisku, ale oczekuję jednego, że w końcu ten zespół się pozbiera, że w końcu nie będzie takiej gra, takiego grania, że gramy jak chcemy i, i mecz wygra się sam, bo prawda jest taka, że żaden mecz sam się nie wygra i trzeba grać od początku do końca, a wiadomo, jeżeli jesteś w Realu Madryt, jeżeli jesteś piłkarzem Realu Madryt, to twoim obowiązkiem jest to, żeby dać kibicom radość, grać w każdym meczu na trzysta procent swoich możliwości i takie mecze wygrywać. I tutaj uważam, że obowiązkiem będzie wygrać Las Palmas, pokonać rywala pewnie wysoko u siebie, nie grając żadnych męk, żadnych tam jakichś tragedii, żeby nie było jakichś nerwów yy, pod koniec tego spotkania, tylko obowiązkiem jest to, żeby pewnie wygrać, zaliczyć te trzy punkty, no i przede wszystkim walczyć do końca w tabeli ligowej o obronę Mistrzostwa Hiszpanii, no bo taki mamy cel na ten sezon La Liga, żeby wygrać tą ligę pewnie, ale najpierw trzeba te wszystkie mecze wygrywać, a pierwszym obowiązkiem będzie to, żeby pewnie, łatwo i miło i bez żadnych nerwów, kłopotów wygrać ten mecz z, z Las Palmas u siebie. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o hatriku kanału, sub, like, dzwoneczek i przede wszystkim komentarz pod filmem. Dajcie znać w, w komentarzach, jak Wam <laughs> się podobał ten mecz wczorajszy z Celtą, jakie były plusy, jakie były minusy tego meczu. No i dajcie też znać w komentarzach, jaki, jakie macie przewidywania, oczekiwania przed meczem z Las Palmas. Też możecie napisać, jaki będzie wynik tego spotkania i czy faktycznie wygramy ten mecz z Las Palmas. No i, no i tak jak mówię, widzimy się w komentarzach i także pamiętajcie, żeby obserwować także TikToka, bo tam też są ciekawe informacje na temat Realu Madryt, a my usłyszymy się po meczu z Las Palmas. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia po spotkaniu ligowym z Las Palmas. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć!